Już tylko do piątku osiemnastego sierpnia można zgłaszać kandydatury do Alei Bydgoskich Autografów. Bydgoszcz informuje. W Alei Bydgoskich Autografów przy ulicy Długiej wyróżniono już pięćdziesiąt sześć osób, które w szczególny sposób przyczyniły się do rozwoju Bydgoszczy, promocji miasta i kształtowania jego pozytywnego wizerunku. Każdy bydgoszczanin może zgłosić swoją propozycję i współdecydować o tym, kto zostanie uhonorowany w tym roku. Pozostało już na to mało czasu. Na propozycje poparte rekomendacją organizacji pozarządowych, instytucji czy uczelni czekamy do piątku osiemnastego sierpnia. Można je przesyłać pocztą na adres Urzędu Miasta, mailowo na skrzynkę autografy małpa u m kropka bydgoszcz kropka p l lub poprzez formularz na stronie w w w kropka bydgoszcz kropka p l. Spośród propozycji kapituła bydgoskich autografów wybierze od jednego do trzech laureatów. Czytaj więcej na w w w kropka bydgoszcz kropka p l i w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.